Dzień dobry widzowie. <clears throat> Witam was w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie test oto takich, co to jest? E, alpejskie mleczko o smaku waniliowym. Takie ptasie mleczko, teścik od firmy Milka. Kosztowało tam około osiemnaście, przepraszam, bo kolację jadłem. Kosztowało około, no tam osiemnaście czterdzieści dziewięć jakoś. W sklepie Netto tym razem, tym razem nie w Polomarkecie. Także nowy sklep teraz, tym razem Netto. Data oczywiście świeża, żeby nie było. Nóż. Nie da się. Albo dobra, nie już. Już nie, już nie. Kuźwa. Potem się posprząta. Dobra. Także no. A, jeszcze lajki, suby i komentarze mile widziane. A jeszcze zapomniałem smaku, kuźwa. O smaku waniliowym. Tak się prezentuje batonik. No. Trochę twarde, ale z lodówki wyjąłem. Więc w sumie dlatego. Ale smakowo mega kozak. Smakowo jest kozaczek. No. Bardzo dobra.
Moja ocena to dam takie osiem na dziesięć, dam osiem na dziesięć, bo jest jeszcze ptasie mleczko Wedla. Moim zdaniem Wedla jest lepsze trochę. Także osiem na dziesięć. Także lajki, komentarze mile widziane. Także pozdro, bang, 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 bang.